Dzień dobry, cześć! Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o zimie stulecia, która rozpoczęła się na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Jeżeli spodoba Wam się dany materiał, bardzo proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Z góry dziękuję. Ostatnie lata nie przynoszą nam mroźnych i śnieżnych zim. Chlubnym wyjątkiem jest obecny rok, w którym od połowy stycznia obserwujemy wreszcie zimę z prawdziwego zdarzenia. A prognozy wskazują na to, że niskie temperatury i opady śniegu zostaną z nami jeszcze na długo. Zimowa aura dotarła do Polski w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku za sprawą bardzo rzadkiego układu wyżów i niżów. Z nad Skandynawii nad północną Polskę zaczęło napływać bardzo zimne powietrze. Temperatura spadła do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Na Bałtyku rozpoczął się sztorm, który osiągał od siedmiu do ośmiu w skali Beauforta. W tym samym czasie nad terenem Polski dominowały ciepłe i wilgotne masy powietrza. Wraz z napływającym coraz większym chłodem opady deszczu zaczęły powoli zmieniać się w sypiący śnieg. Z powodu silnego wiatru towarzyszącemu opadom białego puchu tworzyły się wysokie zaspy śnieżne. Stopniowo chłodny front zaczął przemieszczać się przez centrum ku południowi kraju. Polska parę dni została niemal całkowicie zasypana śniegiem. Nastąpił paraliż transportu, co spowodowało, że zaczęło brakować surowców energetycznych, ponieważ z powodu mrozu pękały szyny kolejowe, a zwrotnice zamarzały. Spowodowało to, że w wielu domach nastąpił brak prądu, były zimne kaloryfery oraz nie było ciepłej wody. Do pomocy w przywróceniu działania transportu kolejowego skierowano wojsko oraz ciężki sprzęt. W wielu miastach komunikacja miejska prawie nie funkcjonowała. Niekiedy autobusy jeździły drogami, które wyglądały jak tunele wykopane w śniegu. Z powodu utrudnień w podróżach międzymiejskich wiele osób było zmuszonych do koczowania na dworcach kolejowych i autobusowych. W wielu miejscach kraju ogłoszono stan klęski żywiołowej. Pokrywa śniegu na terenie kraju była olbrzymia. W Warszawie osiągnęła siedemdziesiąt centymetrów, w Suwałkach osiemdziesiąt cztery centymetry, a w Szczecinie pięćdziesiąt trzy centymetry. Zimowa aura trwała praktycznie nieprzerwalnie do początku marca. A wy chcielibyście podobną zimę? W ostatnim czasie wiele mówi się o ociepleniu klimatu. Może okazać się, że zimy będą coraz bardziej przypominały jesień, z małą ilością dni z temperaturą poniżej zera. Może obecna zima będzie wyjątkiem na przestrzeni najbliższych lat. Na teraz się żegnam. Zapraszam do zostawienia komentarza i udostępnienia. Do usłyszenia. Pa!